Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
My family in the States, when we would have Christmas together, we would wake up, open gifts first thing in the morning, and then have a family brunch together. And after that, the kids would play with their gifts and the parents would relax and watch T V.
To, co najbardziej pamiętam z dzieciństwa, to rodzinna kolacja wigilijna u babci i rozpakowanie prezentów po kolacji wigilijnej.
Um, I would wake up, you know, it's hard for me to go to sleep, but I would wake up and just run straight to the tree, uh, open some presents, and uh, my mom and dad were there, and we just opened presents, have some Christmas food, and then watch some Christmas movies, maybe some hot chocolate.
Yeah, my typical family Christmas tradition is just, you know, having family I haven't seen in a while all come come together and just kinda enjoying each other's company. Um, nothing too crazy, but you know, we always eat together, laugh, love, and we just kinda share that tradition every year.
Nothing too crazy, uh, typical, just regular tradition. When I was living with my mom, we get up in the morning, uh, open presents, and then go see family. Uh, and then move my dad, about the same thing. Uh, open presents from him, my grandmother, other family members, and then go see the rest of the family. And spend basically just the whole Christmas with family, and then go back home and play whatever I got.
From our tradition, we do the typical, you know, Christmas dinner, all that, but we substitute it with some African food. So like fufu, pondu, all that stuff, all that good stuff. And obviously just gift giving, gift receiving. But the thing that really hits me the most is the food, obviously, 'cause I love eating.
So a family tradition that we have is every year we used to have a um, like a family Christmas party. And so everybody would come and it'd be about fifty, sixty of us, and it was a good time to like spend time with family and kind of see people that you don't see every day.
Uj, to będzie bardzo ciężkie, ale myślę, że taką jedną z rodzinnych tradycji na pewno będzie oglądanie Kevina w święta.
Typical family Christmas tradition is just a kind of standard big family meal, Christmas crackers, if you're English, I'm sure, or maybe in Poland, I don't know if you have them. Uh, Christmas crackers uh, and a lovely meal with family.
Zazwyczaj moje święta e, wyglądały tak, że spotykaliśmy się e, u mnie czy u moich e, dziadków w domu. Razem e, jedliśmy wigilijne potrawy. E, Przed tym oczywiście łamaliśmy się opłatkiem, składali- składaliśmy sobie życzenia, e, a na koniec e, czasami przychodził Mikołaj, czasami nie, zależy, czy wszyscy byli grzeczni i e, wręczaliśmy sobie prezenty.
Przede wszystkim nasza tradycja to spędzanie czasu wspólnie z rodziną, tak, i e, nawet jak e, je, ja akurat w moim przypadku, jak ja zawsze byłem gdzieś dalej, czy grałem we Wrocławiu, czy w Łodzi, czy e, w Zielonej Górze, to jednak starałem się zawsze dojechać na tą Wigilię, jeśli e, miałem taką możliwość, jeżeli nie miałem żadnego meczu. E, I zawsze na, na, na mnie tak jakby się czekało, bo raz nawet była taka sytuacja, że o dwudziestej pierwszej trzydzieści, bo był to mecz szóstego stycznia, no to od razu siadłem w samochód i o dwudziestej pierwszej trzydzieści jedliśmy kolację wigilijną, bo prosto z trasy przyjeżdżałem, tak. No teraz akurat w ostatnich latach nie miałem jak spędzać też świąt, bo miałem niestety kontuzję, miałem mecze. No mam nadzieję, że w tym roku wrócę do swoich rodzinnych stron i będę spędzał ten czas z rodziną. A kolejna taka tradycja to pasterka, można tak powiedzieć, przysłowiowa pasterka, ponieważ jestem prawosławny, u nas to się nazywa wsieniocznaja i idzie się po prostu o północy do cerkwi i ona jest połączona z liturgią, no i czasem no, można do piątej spędzić w cerkwi czas.
Tradycje rodzinne, jakie u mnie e, obowiązywały, to pełne brzuchy, niewątpliwie stół zastawiony do pełna, e, rodzinna atmosfera, śpiewanie kolęd, przewijane ręcznie kasety przez mojego dziadka e, z kolędami i, i siedzenie do późnych godzin, wyczekiwanie pierwszej gwiazdki, ale przede wszystkim jedzenie.